Hej, hej wszystkim! Przychodzę dzisiaj do Was szybciutkim filmikiem z unboxingiem yy, produktów od Mimi. I z tej strony chciałam właśnie podziękować Mimi yy, swoim i przyjaciołom imieniu yy, za to, że wykonałaś naprawdę przecudowną robotę. Wszyscy jesteśmy zadowoleni, yy, bardzo zadowoleni i zrobiłaś to o to, że żeśmy Ciebie prosili, najbardziej moi przyjaciele, bo to oni mieli pomysł i chcieli mieć właśnie produkty z motywem szachowym, jak, jak wiadomo. I to oni wpadli właśnie na ten pomysł, bo dodam, że wszyscy moi przyjaciele, z którymi gram w szachy, też yy, oszczędzają metodą kopertową. Dlatego też Mimi dostała takie, takie wyzwanie i naprawdę stała, zdała je na szóstkę z plusem, naprawdę. Są to przepiękne produkty i też chciałam właśnie podziękować swoim przyjaciołom, że postanowili, że dadzą Mimi do zrobienia jeden cały pakiet, gdzie będę mogła sobie wziąć, a to, co Mimi wysłała do druku, oni sami sobie to wydrukują, zalaminują i, i po prostu zrobią. Także jestem mega im wdzięczna i Mimi Tobie, bo naprawdę świetna robota. To tytułem wstępu, a teraz Wam pokażę, jakie to przepiękne produkty zrobiła dla nas Mimi. Tak to będę dawać, słuchajcie. Większość pomysłów jest od moich przyjaciół, w sensie jakie chcieli mieć wyzwania. Ja tam też swoje dołożyłam pięć groszy, więc możemy obejrzeć. Myślę, wszystko widać. Będę Wam tak pokazywać. To są wyzwania uniwersalne. Z tego uniwersalne, że tam było osiemnaście <laughs> osób, które chciały mieć z motywem szachowym, szachowym właśnie produkty, dlatego tutaj nie ma jakby kwot, jest tylko do zapisania sobie, więc dostaliśmy takie oto piękne produkty, jak widzicie, są prześliczne. Można sobie rzucić kostką, można sobie samemu wpisać i tutaj jest takie do wpisania na co. Także patrzcie, jakie no przecudne, przepiękne. No, nie, nie umiem się, nie umiemy się naprawdę nadziwić. W ogóle, jeżeli chodzi o moich przyjaciół, jak się dowiedzieli, że paczka już jest w paczkomacie, ja nie mogłam wtedy odebrać, to kazali mi dać kod odbioru i sami najpierw ją zobaczyli, ja jako druga, nie? Także tutaj mamy takie uniwersalne.
Tutaj, jak widzicie, moi przyjaciele kazali sobie zrobić, pamiętam o, o rocznicy. I tutaj wszystko, nie wiem czy to widać, ale wszystko jest z motywem szachowym, jeżeli chodzi o tło. Turnieje szachowe do wymiany pójdzie, prześliczne. O, dwa razy, dwa razy. Aha, no to ślicznie dziękuję, widzicie to? Turnieje szachowe. Idę na wykład Szymona, to oczywiście jest, jest też dla moich przyjaciół, oni wiedzą, o co chodzi, więc i też wszystko jest ze statusem i widzicie, jest wszystko z motywem szachowym. Nowe szachy, tutaj właśnie ja poprosiłam Mimi, żeby pionków dała, dała wieżę, jeżeli chodzi o figury, no prześliczne. Urodziny też u mnie pójdzie do wymiany. Oczywiście tamte też są śliczne. No. Wakacje i wszystko z motywem szachów. Także jesteśmy naprawdę zadowoleni i ja jestem wdzięczna i Mimi, i swoim przyjaciołom, że tak, że tak właśnie i mi niespodziankę zrobili i myślę, że Mimi też jest mega z siebie zadowolona, że takie cuda jej się udały, udało wykonać. Samochód to oczywiście już nie jest dla mnie, bo ja samochodu nie mam. Książka, no tak. Mhm. Tutaj. I tutaj mamy takie uniwersalne zdrapki. O tak. Przecudne, prawda? Długo będzie ten chyba unboxing trwał. I tutaj takie też zwyczajnie poprosili. pięćdziesiąt dwa tygodnie. Tutaj jest akurat w pionki, jeżeli chodzi o figury. Także Mimi miała naprawdę wyzwanie. Tak, dwadzieścia sześć tygodni. Tutaj są takie przepięknie uniwersalne. No i tutaj jest właśnie wykonaj rzut kostką i to też było, dlatego tutaj jest wykonaj rzut kostką cztery, yy, wykonaj rzut kostką sześć, wykonaj rzut kostką osiem, dziesięć. Tutaj chyba nie ma, a jest też status, proszę, ja już nie pamiętam. Te akurat moi przyjaciele poprosili, bo bardzo spodobał im się motyw rowerowy, który Iza zrobiła, jeżeli chodzi o rzut kostką. No i poprosili mnie, żebym też właśnie poprosiła Mimi, żeby zrobiła. I wszystko jest ze statusem. Jestem naprawdę Zachwycona, zakochałam się w, ty, <laughs> w tych wyzwaniach. Kartka z kalendarza to też właśnie był pomysł moich, moich przyjaciół i tutaj widzicie, nie ma, nie ma dat, każdy sobie będzie wpisywał, no bo tak jak mówię, dla osiemnastu ludzi Mimi by musiała naprawdę zrobić tych kart sporo. I tutaj też wygryź są na małe kwoty i to też jest i mój pomysł, i niektórych właśnie z osób, z moich przyjaciół, którzy też lubią małymi kwotami oszczędzać rocznie. Także może tak to dam tu. Przepiękne, nie wiem, to chyba nie ma. A jest dalej status, proszę bardzo. Tutaj są na małe kwoty, wygryź w każdym miesiącu podane kwoty. Także wy, wykonaj rzut kostką dziesięciościenną, sześciościenną. Widzicie, no przepiękne to jest, słuchajcie. Także będą w moim, w moich segregatorach na pewno zmiany i o takie zmiany chodzi. Tutaj właśnie też jest, była prośba ode mnie i też od moich niektórych przyjaciół właśnie, żeby zrobiła Mimi te wyzwania, co zrobiła swoje w takiej formie właśnie szachowej. To już wiecie, że będą, tak? I to są na, na różne, prawda? I każdy będzie sobie robił jak chciał. No i tutaj y, to były takie, takie uniwersalne roczne. A tutaj Mimi też miała do zrobienia. Dlaczego? Dlatego, że moi przyjaciele jakby nie umieli zdecydować się na jedną kwotę roczną. Jedni mieli, chcieli oszczędzać dwa tysiące, inni pięć, inni tysiąc pięćset, więc Mimi też musiała zrobić otóż takie cudeńka. Roczne oszczędzanie tysiąc pięćset złotych, roczne oszczędzanie dwa i pół tysiąca złotych, roczne oszczędzanie pięć tysięcy złotych. Prześliczne. Zgadzacie się ze mną, nie? Może ktoś nie lubi szachów, ale zgadzacie się ze mną, że świetnie wykonana robota. I tutaj jest na jednej, jakby dwanaście miesięcy na jednej planszy, ale też moi przyjaciele chcieli też inne, prawda? I to oni prosili, żeby wymyśleć jakieś, gdzie będzie więcej kart. I tutaj jest na przykład na dwa i pół tysiąca i trzy miesiące, nie? Takie. Widzicie? Napracowała się dziewczyna i naprawdę zasłużyła sobie.
Ach, tak, swoją pracą. I tutaj mamy cztery karty po trzy miesiące. A tutaj, jeżeli chodzi o pięć tysięcy, pięć tysięcy, to jest dwanaście kart. Styczeń, luty, marzec i wszystko jest ze statusem. Marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Tutaj lipiec, sierpień już tak nie będę Wam pokazywać, ale wszystko jest przepiękne. I dlatego trzy różne wyzwania roczne, bo no musieli się zdecydować, a że się nie umieli zdecydować, to wiecie. I tak, tutaj jest wyzwania, trochę ja o nie poprosiłam, żeby Mimi zrobiła, dostałam też pozwolenie. To są właśnie te wyzwania, są jakby cztery pory roku, tak? Czyli są tutaj karty, gdzie idzie zaoszczędzić trzysta złotych ze statusem finansowym. Letnie, tak, tutaj jest czterysta złotych i tutaj jest dalej trzysta złotych. I jak widzicie, są to wyzwania bardzo podobne do tych, co zrobiła Iza, te cztery pory roku sporachowane. I też dlatego poprosi, poprosiłam, jak już robi ten motyw szachowy, to niech mi taki właśnie zrobi ten motyw szachowy. Więc tutaj jakby to jest ode mnie. I tutaj mamy właśnie takie jesienne. O, widzicie? No przepiękne. My jesteśmy zakochani. My jesteśmy zakochani. Także y, będą zmiany. Jeszcze nie wiemy dokładnie jakie. Tutaj są zimowe. Dzisiaj tak nie pokazuję Wam dobrze. O. Oto całe cudowności, że tak powiem, od Mimi, za co jesteśmy, jeszcze raz mówię, bardzo, bardzo wdzięczni. Ja też Wam wszystkim dziękuję, że da, daliście mi y, jakby ten produkt zalaminowany, żeby, żebym nie musiała ich laminować, wycinać, bo wiecie, że to dla mnie trochę jest tak, że jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna za to. Niektórzy oglądają, niektórzy nie, ale będziecie wiedzieć, o co chodzi. Także Mimi, bardzo Ci dziękujemy za to, że wykonałaś tak świetną robotę jeszcze raz. No i ja Wam wszystkim dziękuję, którzy, którzy oszczędzacie razem ze mną, jesteście i robicie mi takie niespodzianki i nie tylko. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa.